Rzepecki, Anaconda Fight League dwa, Damian znowu zwycięski, gratulacje. Jak ci się walczyło podczas tej drugiej edycji?
Dobrze mi się walczyło, walka przebiegła po mojej myśli, zamęczyliśmy pod siatką na początku. Przeciwnik był silny, na początku nie mogłem go przełamać, ale kroczek po kroczku, chłodna głowa i udało się wykończyć walkę przed czasem.
No właśnie, Damian, to co mi osobiście zaimponowało z boku, to jest to, że ty nie pękłeś psychicznie, bo wiadomo jak to jest. Trafiasz tego przeciwnika, czujesz, że te ciosy wchodzą, a on cały czas stoi, cały czas się odgryza, cały czas chce więcej. Wytrzymałeś to, konsekwentnie realizowałeś swój plan i, i to się opłaciło.
Tak, staram się zawsze zachowywać zimną krew, nie podpalać się, żeby nie trafiło się coś niespodziewanego. Trzymam się planu, chłodna głowa, mówię.
Mhm. No właśnie, kilka ciosów Władysława też weszło, powiedz mi, yy, zrobiło na tobie wrażenie, czy gdzieś cały czas byłeś w tej walce, jak, jak to w ogóle wyglądało z perspektywy takiej klatkowej?
Znaczy dochodziły jakieś ciosy, ale na pewno nie było jakiegoś ciosu, który by mnie podłączył czy coś. Wiadomo, widać po twarzy, gdzieś tam jestem nawet obity gdzieś. Ale mówię, taktyka wykonana. Ciosy robiły jakieś tam wrażenie, ale nie było żadnego tam trafienia mocnego.
Mi też, mhm, mi też zaimponowało bardzo dobre przygotowanie kondycyjne, bo cały czas bardzo elektrycznie, ta lewa ręka chodziła cały czas, dużo pracy na nogach, kiedy była okazja, sprowadzałeś, cały czas aktywnie z góry, tam nie było takiego momentu, żeby sędzia nawet miał wrażenie, zastanawiał się, żeby tą walkę podnieść, coś takiego, bardzo aktywna praca. Co tutaj w twoim treningu się może nie zmieniło, ale to już kolejna walka, w której faktycznie ten tlen naprawdę jest twoją bardzo mocną stroną.
Yy, powiem tak, na każdym treningu daję z siebie sto procent, no i owocuje to, zawsze czuję się dobrze tlenowo, odkąd pamiętam nie miałem jakiegoś problemu z tlenem. Do każdego treningu się przykładam w stu procentach i jak widać owocuje to w walce.
Mhm, mhm, mhm. Damian, powiedz, e, ta trzecia runda, kiedy już twój przeciwnik e, widać było mocno obity, też mocno sprawdzony przez ciebie, kiedy już e, byłeś w tej pozycji dominującej, czułeś, że to jest ten moment, że to już faktycznie nie wypuścisz tego, że to za chwilę się skończy, czy jak to wyglądało jeszcze z twojej perspektywy?
I po drugiej rundzie narożnik mi mówił właśnie, że nie wiadomo, czy przeciwnik wyjdzie do trzeciej rundy.
No właśnie, tam było, przepraszam, wtrącę, tam była też taka sytuacja, bardzo mocnymi łokciami kończyłeś, też miałem wrażenie, że no, te łokcie już prawdopodobnie pewnie jeszcze dziesięć sekund więcej ta walka mogła się skończyć na tej drugiej rundzie.
Też tak myślę, dziesięć piętnaście sekund myślę i, i mogło się skończyć to w drugiej rundzie, ale wiedzieliśmy, że do trzeciej rundy już wyjdzie bardzo obity. No i plan był, żeby wytrzymać chwilę w stójce, wytrzymać, poprowadzić walkę chwilę w stójce, trafić i chyba tam doszedł prawy, ale od razu wszedłem w nogi, obalenie poszło, dokończyłem w parterze i się cieszę bardzo, że mogę się dalej rozwijać na Anaconda Fight League.
Mhm. No właśnie, Anaconda Fight League, druga edycja, twój drugi występ, druga walka wieczoru, drugie zwycięstwo.
Bardzo dużo pochlebnych słów o tobie tutaj powiedział trener Bernard Chachulski. Jak ty widzisz swoją przyszłość tutaj, jeżeli chodzi o Anacondę? Czy dalej je... Jak w ogóle oceniasz ten drugi event i czy cały czas widzisz gdzieś tą perspektywę walki? Bo pamiętam, że na naszym pierwszym wywiadzie mówiłeś, że dobrze się tutaj czujesz, że widzisz przyszłość tej organizacji. Jak to wygląda teraz po tym drugim evencie?
Jasne, bardzo dobrze się tutaj czuję. Po drugiej gali widać ogromny rozwój federacji, ale na razie muszę dojść do siebie, zobaczymy, czy będziemy walczyć dalej tutaj, czy gdzieś indziej. Tydzień przerwy i będę mógł mówić coś więcej.
Czyli rozumiem, że nie robimy dłuższej przerwy, tylko tydzień, regeneracja, odpoczynek, trochę czasu dla bliskich i wracamy do roboty, do tego, co kochasz, do tego, co...
Tak jest, tak jest. Mniej więcej tydzień, mówię, zluzujemy. Zobaczymy, czy żadnej kontuzji nie ma, ale chyba nie. Coś tam noga boli, twarz troszkę obita, ale mówię, to pewnie tylko takie obicia delikatne i wracamy na salę, trenujemy dalej. Cel jest jeden, top. Tyle.
Mhm. Damian, jeżeli chcesz komuś podziękować, może te przygotowania też były trudne dla ciebie, bardzo ciężkie, zwrócić się do swoich przyjaciół, sponsorów, partnerów, oddaję ci głos.
Ogólnie dziękuję bardzo trenerom, sponsorom i wszystkim, którzy mnie wspierają.
Dobrze. Damian Rzepecki, drugie zwycięstwo na Anaconda Fight League. Dziękuję bardzo i zachęcam do oglądania materiałów walki da Damiana, przepraszam, walki Damiana na kanale PolishFighters. Damian, bardzo ci dziękuję.
Dziękuję również.